Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra, a w dzisiejszym odcinku pojawi się nowa postać, może niektórym już wam znana, a mianowicie jest to Pippi Ponczoszanka, co nie? No to dobra, no to właśnie tak ona będzie, co nie? No to dobra, więc w dzisiejszym odcinku ona pojawi się u bram szkoły numer 31 w Chełmży imienia Edwarda Gierka. Okej, no to dobra i właśnie tak to będzie. No to dobra, nie przedłużam, czas zobaczyć, co ona tam robi. Okej.
No, a to była zajebista podróż, co nie, ale fajnie się jechało tym no pociągiem do Polski, co nie, no to dobra, no to jak, no to dobra, no to zostałam tutaj, no to dobra, może tutaj zostanę na dłużej, co nie, no to dobra, no to dobra. No to ja tam idę tam do Chełmży, co nie, no to właśnie w tej no Chełmży może będzie lepiej mi tutaj, co nie, no to dobra, wychodzę stąd i jeszcze idę się zapisać do szkoły, okej, no to dobra, no to już tam idę do szkoły, dobrze kurwa czy nie?
No i właśnie tak Pippi Pończoszanka przeprowadziła się do Chełmży, okej, no to dobra, i właśnie tak nasza Pippi poszła do szkoły numer 31 w Chełmży imienia Edwarda Gierka, co nie, no to dobra, no to oni już tam idą, ona też, i zaraz jutro poznamy ją w szkole, bo teraz ona nie chodzi do szkoły podobnie jak reszta uczniów, a to dlatego, że już się dzień szkolny skończył i trzeba czekać do następnego, okej. No to dobra, no to dobra, no to właśnie tak Pippi Pończoszanka idzie do szkoły się zapisać tam do szkoły numer 31 imienia Edwarda Gierka. Pamiętacie to czy nie, gdzie musi iść Pippi Pończoszanka? No to dobra, ja to pokażę w następnym albo tym odcinku, jak idzie do dyrektora albo do pani Niemilskiej się zarejestrować do klasy. No to dobra, pominę na razie to chodzenie, pierdolenie i od razu przejdę do konkretów, czyli pokazania, co robią Pippi i pani Niemilska, okej.
No to dobrze, pani Niemilsko, no to jak przyjmie mnie pani do tej klasy trzeciej, przecież mam co dopiero 9 lat i czuję się świetnie, co nie no. To jak pani Niemilsko, no mogłabym tutaj być w tej no klasie, w tej no szkole, przecież ja muszę iść chodzić do szkoły, co nie, no to dobra, no to ja jestem gotowa iść tam, gdzie mam. Dobrze, pani Niemilsko, no to dobra, no to ja jestem gotowa chodzić do szkoły, no to jak pani mnie przyjmie, czy nie no.
Niech no pani powie, bo ja bardzo chcę chodzić tutaj do szkoły, tak może być pani Niemilsko.
No to dobra, Pippi Pończoszanko, no to dobra, no to teraz właśnie ty też możesz tam iść, tam gdzie masz, co nie, no to dobra, Pippi Pończoszanko, przyjmuję cię do klasy, do tej szkoły, tak możesz do niej dalej chodzić, okej, co nie, no to dobra, no to bądź gotowa na dalszą naukę i takie tam, bo wiem, że rodziców masz dobrych, więc nie muszę ich pytać o zgodę, co nie, mam nadzieję tylko, że nie mieszkasz sama, co nie, ale co mi tam, no to dobra, no to jak no. To jutro widzimy się w szkole i przedstawię cię jutro kolegom i koleżankom, okej, no to dobra, no to możesz już iść do domu, wszystko zostało zrobione. No i to tyle, do widzenia.
No to dobrze, bardzo pani dziękuję za czas poświęcony mi, co nie, no to dziękuję, proszę panią, jutro przyjdę tak jak i pani chce jutro do szkoły i się przedstawię kolegom i koleżankom, dobrze, no to dobra, no to widzimy się jutro, okej, no to dobra, widzimy się jutro, okej, no to dobra, do widzenia pani Niemilsko, do widzenia, jutro się spotkamy, papa, do widzenia, papa.
No i właśnie tak Pippi Pończoszanka została przyjęta do szkoły, co nie, no to dobra, i właśnie tak ona została przyjęta do szkoły, okej, no to dobrze, no.
To tyle w temacie, kurde, no i do widzenia, papa, do widzenia, do następnego odcinka, cześć, to już koniec na dzisiaj, do jutra, jutro będzie nowy filmik. No i to tyle, papa.